Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku Wanted, w którym jak zawsze poszukujemy Boga. Gdzie można znaleźć Boga? Długo myślałem nad tym, co mam dzisiaj wam powiedzieć. Modliłem się i Pan Bóg odsłonił mi coś zaskakującego, ale coś, co napełnia mnie wielką radością i za co jestem bardzo wdzięczny, bo wydaje mi się, że często możemy to pomijać, a nawet popadać w jakąś duchową zazdrość z tego powodu. Chociaż tak naprawdę to jest bardzo piękne doświadczenie Ducha Świętego. O czym myślę? O tym, że Duch Święty objawia się w naszych braciach czy w naszych siostrach, a nie bezpośrednio w nas samych. I to jest wielkie błogosławieństwo dla nas. Ja sobie przypominam dwie takie sytuacje. Jedną z nowicjatu. Kiedy przyszedłem do nowicjatu, byłem takim nabuzowanym charyzmatykiem i takim też dałem się poznać braciom. Mieliśmy taki epizod, nie wiem, czy już wam o tym kiedyś wspominałem, czy nie, że nasz przełożony powiedział, a jak jesteście w zakonie dominikańskim, to macie charyzmat głoszenia, więc już od nowicjatu jako synowie świętego Dominika możecie głosić, jeszcze właśnie nie zambony, ale sobie nawzajem jak najbardziej, jesteśmy we wspólnocie nowicjatu, więc głośmy sobie. I mnie wyznaczyli takie pierwsze kazanie, które głosiłem, i ja to kazanie głosiłem tak z taką y, mocą, takim charyzmatycznym zapałem, tak jak kiedyś to bywało, teraz nie wiem, czy jeszcze charyzmatycy tak głoszą, już mniej to, przynajmniej ja mniej to spotykam, czy mniej tego widzę, ale wtedy to było tak, czy wierzysz w to, że dzisiaj Jezus może tak? I tak dalej, wiecie, rozumiecie, musi być takie emocjonalne nakręcenie, prawda? Więc ja trochę taki byłem nakręcony i to pierwsze kazanie tak powiedziałem, po którym właśnie mój przyjaciel, który był zdystansowany do wszelkich charyzmatyków, stwierdził, że on wyjeżdża z nowicjatu. <laughs> I mało brakło, żebym stracił mojego najlepszego przyjaciela. I tak jak mówię, on był właśnie tak zdystansowany. Też takiego miał duszpasterza, który dystansował swoich wychowanków do właśnie takich charyzmatyków, można powiedzieć, ale prymitywnych takich właśnie tak, o, twoje problemy są moimi problemami, tak, powierz mi swoje serce.
Przepraszam, że ja może to tak y, ironizuję czy prześmiewam, no ale też bardzo wiele sa- razy sam doświadczyłem, że pod spodem to jest niewiele warte, to znaczy zewnętrznie to ma taki pozór duchowości, a wewnątrz Pana Boga tam naprawdę jest niewiele. I y, można y, oszukiwać samego siebie i oszukiwać innych, że tu chodzi o Pana Jezusa, o Ducha Świętego, a tak naprawdę chodzi o mnie, czy chodzi o realizowanie jakichś takich schematów, które niby powinny zadziałać, a nie chodzi ani o Boga samego, ani o tego człowieka, ani tym samym nie chodzi o miłość. Więc w ogóle, tak z perspektywy czasu, uznaję, że to ja wtedy mm, może byłem dużo dalej <laughs> tak naprawdę od Pana Boga, chociaż y, może zewnętrznie prezentowałem y, właśnie to, to moje zaangażowanie takie duchowe, niż ktoś, kto rzeczywiście konsekwentnie się modlił czy żył z Panem Bogiem. I taki między innymi też był ten mój przyjaciel. Więc ja go od początku nowicjatu znałem jako takiego zdystansowanego do tych wszystkich charyzmatycznych rzeczy. Ale to właśnie z nim miałem takie doświadczenie, że pamiętam kiedyś poszliśmy na adorację do kościoła i klęknęliśmy tam obok siebie, modlimy się i on nagle się tak do mnie przechyla i mówi, a w sercu słyszę taki głos, coś mi mówi, że mam podejść do tego człowieka tutaj, tego pana w garniturze z aktówką i mam mu powiedzieć, że Bóg go kocha. Czy ja mogę to zrobić? On tak mnie pyta. A ja mówię, no jak tak ci mówi serce, to to zrób. Więc on wstał, podszedł do tego człowieka i mu to na ucho wyszeptał. Ten mężczyzna, taki widać poznański, bo to nowicjat w Poznaniu był wtedy, taki biznesmen, nagle w płacz. Tam rzucili się sobie chyba na szyję, właśnie on mu dziękował, bo ten człowiek przyszedł do kościoła i właśnie tego najbardziej wtedy potrzebował. I ja nie dostałem tego słowa poznania, ja nie dostałem tego polecenia od Ducha Świętego, że mam podejść do tego człowieka, niby byłem taki duchowy. Tylko właśnie ten, który nawet nie znał, że takie rzeczy można robić. On mnie pytał, czy coś takiego może zrobić. Ale to właśnie jemu Duch Święty dał tę łaskę, jego uzdolnił do tego, żeby temu człowiekowi w kościele przekazał słowo miłości od Boga. No.
Że to właśnie się okazało, że to ten mój brat, który dystansował się do charyzmatyków, stał się w tym momencie charyzmatykiem. Wiele innych też momentów pamiętam z naszej wspólnej drogi, kiedy Pan Bóg jemu coś mówił, dużo szybciej, dużo więcej jemu pokazywał niż mnie. I przyznam, że akurat w tym wypadku tej zazdrości dużo nie czułem. Nie? Może to wynikało z miłości, przyjaźni, jaka była między nami, że się bardzo cieszyłem z tego, że Pan Bóg jemu się objawia, a nie mnie. Nie? Chociaż pewnie gdzieś tam w środku bym bardzo tego pragnął, żeby to do mnie w taki sposób przychodził, żebym ja mógł teraz do was mówić, że o właśnie w ten sposób Bóg mi się objawił. Nie. Mi Bóg się objawił w tym moim bracie, któremu się objawił. Nie? I ja mogę uwielbiać Pana Boga za Jego miłość, za Jego dobroć, yy, której jestem świadkiem, nie w sobie, ale w moim bracie. I przypominam sobie też taką kobietę, yy, której byłem duszpasterzem i której też Bóg mówił do serca. Właśnie takie momenty, że a tu jest kobieta, która ma raka i którą Bóg chce uzdrowić. Nie? I ona do mnie przychodziła, czy, że takie coś słyszy i co ona ma z tym zrobić. Nie? I nie objawiał tego Bóg mnie, ale właśnie objawiał jej. A ja mogłem to dalej przekazywać i uwielbiać Pana Boga, że Duch Święty działa w tej osobie. Nie? Że powinienem, może we mnie, ja jestem właśnie duszpasterzem, to przeze mnie powinien mówić, nie? A nie przez nią, która jest moją podopieczną. Nie, on chce mówić jej, mojej podopiecznej, żeby ona przeze mnie przekazywała komuś. Nie? Ja jestem też w tym planie Pana Boga. Właśnie, że ten mój przyjaciel mnie pyta, czy może to zrobić. Nie? Że ta moja podopieczna mnie pyta, co ma z tym zrobić, co słyszy. Nie? To jest dla mnie wielka godność i wielki zaszczyt, że mogę uczestniczyć w Bożym planie. Ale konkretnie Pan Bóg działa, ma inicjatywę wobec tych osób.
Które, wydaje się, no, dużo mniej się nadają niż ja. Myślę, że to jest niezwykle ważna lekcja oglądania Pana Boga. Nie, niezwykle ważna lekcja życia duchowego. Mam też nadzieję, że wam się też to przydarza. I mam nadzieję, że Pan Bóg też daje wam taką łaskę uwielbienia za to, co czyni w naszych braciach i siostrach. Może w tych, o których myślicie, że tak mniej się nadają, żeby się im objawiał Pan Bóg niż mnie. Nie dajmy się oszukać, nie popadajmy w tę duchową zazdrość, ale nauczmy się uwielbiać Pana Boga i chlubić tym, co czyni w naszych braciach i siostrach. To jest wielki dar, wielki dar też tego, że nam pokazuje, jak pięknie działa w naszych braciach i siostrach. Tak naprawdę trudno powiedzieć, co jest większą łaską. Czy Pan Bóg, że, czy to, że Pan Bóg we mnie konkretnie działa, udziela mi konkretnych łask, czy że mi udziela łaski dziękczynienia i uwielbienia za to, co czyni przez moich braci, przez moje siostry, w moich braciach, w moich siostrach. Uwielbiajmy Boga, cieszmy się z tego, jak do nas przychodzi. Nie tylko do nas osobiście, ale do nas też przez innych braci i siostry. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!